Cześć, jestem Simon, a to trzeci odcinek z gry London 2012. No i tak, zacząłem sobie kolejny konkurencję. Weźmy sobie może 100 metrów dzisiaj mężczyzn. No i strzelanie z 25. Ten wkurzający mnie drążek i coś, co się stało z Krystyną. Jak pewnie wiecie, sprawiło, że mamy 3 złote medale po czterech konkurencjach. No i raz to jeszcze raz te szóste miejsce. Kwalifikacje. Czy sobie tutorial. Jak gra się. Przyjemna muzyczka. Okej. Mamy tu na czas zrobić. Za czas jest bonus? Chyba nie ma. Aha. O, tam 4 sekundy będą dwie finałowe rundy. Dobra. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. 8 sekund tu mamy.
Looking to create some history here, and this is the first step towards Olympic gold. Here we go, round one then.
No nie. Dobra, jest 10.
5 targets.
To nie był dobry wynik. No właśnie. Dobra, tu było więcej czasu w tej pierwszej rundzie, a ja ją zepsułem całkowicie.
They really can do better. Round two then.
Druga runda. Ty, bo czasu nie mamy. Dobra, teraz o wiele lepiej. 44 punkty, 2 sekundy mniej, 4 razy 9 i raz 8. Przesunęliśmy się chyba tam w klasyfikacji. Runda trzecia.
Looking at round three. Here we go.
Już tą dziesiątkę na koniec musiałem przymierzyć. 44 punkty. No, pełne skupienie jest. Miejsce czwarte w tej chwili, 2 punkty przewagi na półmetku nad zawodnikiem z Niemiec.
Round four then, here we go.
Runda czwarta, tu są tylko 4 sekundy.
Nice shooting right.
No i 33 punkty. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik. No te 4 sekundy, no tak jest, 39 Niemca. Najlepiej 44 zawodnik z Wielkiej Brytanii. No, myślałem, że będzie łatwiej. Runda piąta, kolejne 4 sekundy.
Not quite hit the highs as yet. Round five then. Now accuracy
O, tu są 18 setnych tam zostało, 41,9, a i ta 6,1 niestety. Jedna nota.
position on the score.
No ale właśnie, 42 i 2 zawodnika z Niemiec, który w tej chwili na miejscu piątym. No, gorsze nasze jedno strzelanie. No ale powinniśmy jednak awansować do tego finału. 10 i 2, 10 i 1. Ale strzelanie! Niesamowite 49,7. 2 razy 10 i 2 to było 10 i 1. Kończymy na czwartym miejscu, ale to ostatnie strzelanie.
Hasn't really worked out
No naprawdę, najwyższy światowy poziom.
Pięknie przymierzyliśmy 10,6 punktu nad Niemcem. No, najlepsi jesteśmy. Byliśmy w tym <clears throat> szóstym <clears throat> strzelaniu. No i właśnie, 100 metrów sprint mężczyzn. No i zobaczymy, jak tutaj sobie poradzimy. Mam 1 z 23 rekordów świata. Jestem z siebie dumny. Tak, skipujemy tutorial. Tutaj trzeba dobrze trafić czas. Zostajemy jak Bolt. Zobaczymy, czy Zieliński zrobi coś dobrego w kolejnej fazie biegu. No tak jest, tu już spokojnie. Zieliński przesuwa się na miejsce pierwsze. No tam jeszcze w końcówce zwolnił. 10.37. To jest bieganie na miarę olimpiady. No nie. Jednak to jest poziom średni. Zobaczmy jeszcze raz, jak tam został Zieliński. Na torze czwartym. Ostatni był i potem dopiero się rozpędził. Wyszedł na prowadzenie o sekundę nad Kanadyjczykiem. No właśnie, ale przejdźmy już do finału strzelania z 25 metrów. Rapid Fire Pistol. No właśnie. Walczymy z Ruskiem, z Irlandczykiem, z Ukraińcem, Chińczykiem. <laughs> I zobaczmy, co pokaże Borys. 8 sekund. No to strzelanie trzeba idealnie zrobić.
And now needs a career performance.
Nie tym strzelam! Boże, przestraszyłem się. Jezu, trafiłem tą szóstkę, bo się przestraszyłem. Chciałem A klikać, żeby strzelać. I miejsce trzecie. Moim zdaniem świetne. Teraz mam jednak 6 sekund. No szkoda bardzo tej szóstki. Na sam start. No kolejna szóstka. No tu jeszcze mam czas, to muszę się spinać. I kolejny raz 44 punkty. I jedziemy ex aequo z reprezentantem Rosji. Pierwsze Wielka Brytania, drugie Ukraina. No właśnie. Kolejne 6 sekund strzelania. Coś, czego nie lubię. Niepotrzebnie się spieszę. Łe! 46 punktów to w końcu jakiś lepszy wynik. Przełamujemy się. Zawodnik z Rosji też tyle samo, idziemy równo. A reprezentant Ukrainy tym razem 44. No i go wyprzedzamy. No ale zostają nam 4 sekundy na strzał. W sumie na 5 strzałów. No, perfekcyjnie strzelanie to nie było, 43 punkty. No jednak jest jeden punkt lepiej od zawodnika z Rosji. Ależ to będą emocje do końca. Teraz dwa razy z tymi 10 punktami. Walczymy. No i są tylko 4 sekundy.
No nie, 43,7 i spadamy na miejsce czwarte, coś niesamowitego. No i 1,4 straty do podium, 1,9 do drugiego miejsca. Czy Borys wytrzyma presję w szóstej rundzie? Czy trafi coś niewiarygodnego, tak jak to było w eliminacjach? W tej ostatniej rundzie Borys, strzelaj, dobrze strzelaj! No jest lepsze strzelanie, 46,5, ale czy to wystarczy na medal? Borys Borkowski do miejsce czwarte, niestety. Pechowo dzisiaj. Przegrywamy ten medal olimpijski. Druga konkurencja z rzędu nieudana naszych zawodników.
Hometown favourites will be happy.
Trochę zabrakło.
With gold.
No i nadal z tymi trzema medalami pozostajemy na miejscu pierwszym. Ale teraz jest 100 metrów sprintu.
Gather on to the Olympic Stadium, the jewel in the crown of the Olympic.
Jest Jamajczyk. No znowu to nie jest Bolt. Co ciekawe. A u nas nadal Jerzy Zieliński, który ma już jedno złoto na tych igrzyskach. No i wystartowali, poszli po te złote medale. Zieliński nadrabia, Zieliński w tej chwili drugi, Zieliński wyprzedza wszystkich. I Zieliński wygrywa 10-13 tym razem, a więc szybciej niż w tym biegu eliminacyjnym. Jest jego rekord życiowy. Brawo dla niego. Mamy czwarte złoto na tych igrzyskach olimpijskich. Trzeci odcinek. W każdym odcinku mamy złoto. Bardzo dobrze zaczynamy tę serię. No a odcinków będzie łącznie 10 jak na razie. 20 konkurencji. No właśnie. Ale jak widać, tą klasyfikację medalową chyba wygramy. Brawo dla naszych. I co? Znaczy jeszcze sobie bieg w powtórce. Tam Jamajczyk też lekko został. Nasz został jak zwykle najbardziej, ale potem wyprzedził wszystkich. Reprezentant Rumunii na miejscu drugim, a trzecie miejsce Kanadyjczyka. Jamajka bez medalu na 100 metrów. Wow.
Great evening here at the Olympic Stadium.
No, tym jestem zaskoczony.
Celebrate success.
Brawo dla Zielińskiego. Oto klasyfikacja medalową. My 12, drugie Wielka Brytania tylko 5, a trzecie Chiny 4. No z medalami 11 reprezentacji. No właśnie, Jamajka jeszcze bez medalu. No i co? Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. I cześć!